Należy o seksualności, o potrzebach rozmawiać.
Jak podchodzić do rozmów o seksie?
Seks jest obdarowywaniem siebie, to jest czerpanie przyjemności. Seksualność jest kawałkiem życia zdrowia psychicznego, więc jeżeli jej nie ma, doprowadzamy do frustracji.
Czy seks skończy się po 50?
Często ten dobry seks tak naprawdę zaczyna się po 50.
Partnerem programu są Wysokie Obcasy Extra.
A na naszej kanapie Mariola Pietroń-Ratyńska, psycholożka, która odpowie, czy jeśli miłość dojrzewa, to namiętność musi wygasać. A taką inspiracją do naszej rozmowy z Mariolą jest artykuł w Wysokich Obcasach, jak wskrzesić tę iskrę na nowo. Była to rozmowa z doktorem nauk medycznych Robertem Kowalczykiem, a rozmawiała Ewa Pągowska. Ten artykuł oraz inne bardzo ciekawe artykuły z dziedziny psychologii, z dziedziny także takich tematów gorących, społecznych znajdziecie właśnie w Wysokich Obcasach Ekstra.
I mamy, Mariolu, takie pytanie na początek. Czy to jest rzeczywiście możliwe, żeby wskrzesić coś, co wygasło?
Dzień dobry Państwu. Oczywiście, że jest możliwe. Tylko jakby warunek jest jeden.
Mhm.
Należy o seksualności, o potrzebach rozmawiać. A to, z czym się spotykamy, to przede wszystkim są trudności komunikacyjne w relacjach. I tutaj Robert Kowalczyk, doktor Robert Kowalczyk powołuje się właśnie na badania sprzed kilku miesięcy, gdzie jest wskazane bardzo świeża, a wręcz gorąca, tak jak sam seks, więc powołuje się, że 16% nie rozmawia o seksualności.
To jest świeża sprawa. Mhm.
I on jakby pokazuje, że jego zdaniem tak naprawdę jest to niedoszacowany wynik. Ja ze swojej praktyki klinicznej też mogę powiedzieć, że zdecydowanie więcej osób nie rozmawia o seksie. Myślę, że to może być nawet do 50% w skali populacji naszej.
Znaczy to, co mówisz, jest krzepiące. No bo to znaczy się, że jest rozwiązanie problemu, tylko droga powinna do tego prowadzić jakaś, a nie droga przez zaniechanie.
Tak jest. Szanowni Państwo, kiedy na przykład mamy jakiś posiłek, powiedzmy, ktoś nam serwuje przepyszne danie i czujemy, że odrobinę brak, czy to soli, czy to pieprzu, prosimy o to.
Mhm.
Tak, czy mogłabym prosić o sól, pieprz?
Mhm.
A tymczasem, kiedy dochodzimy do tematu seksualności, niekoniecznie jesteśmy w stanie powiedzieć partnerowi czy partnerce, kochanie, wiesz, a ja bym chciała w taki i w taki sposób. Na przykład mam taką fantazję.
Ale Mariol, mnie bardzo ciekawi, znaczy ja zaraz w ogóle przejdziemy do tego, jak rzeczywiście o tym rozmawiać, bo tutaj w artykule też pan doktor o tym mówi, pan profesor o tym mówi, ale dlaczego w ogóle tak się dzieje?
Dlaczego się dzieje tak, że ludzie, którzy się kochają, może to uczucie w tym wymiarze fizycznym podumrzeć, wyschnąć, że trzeba podpalać?
Dlaczego? To jest też tak, że niejednokrotnie jesteśmy po prostu zmęczeni taką codziennością, zabieganiem, bo obowiązki, bo stres, bo dzieci, bo coś się dzieje.
Proza życia.
Proza życia i to nas zabija. Tak? Czyli właśnie to obciążenie stresem. Dalej, kwestie właśnie, tak jak powiedziałam, komunikacyjne. Ale też ważnym aspektem na przykład są kwestie związane z hormonami i w ogóle ze stanem zdrowia. To, co jest jakby takie fascynujące, że na przykład u mężczyzn, u których kilkukrotnie, wielokrotnie powtarzają się sytuacje z problemami ze wzwodem, to jest taki sygnał, że za 5 do 7 lat może na przykład rozwinąć się choroba związana z układem krążenia. Jakby seksualność, która jest jakby w obszarze naszego zdrowia psychicznego, ale też fizycznego, jest bardzo ważnym takim aspektem, bym powiedziała, zdrowotnym.
Częścią zdrowia. I to po prostu trochę jakby z upływem czasu może powodować to, że organizm też staje się, trochę inaczej funkcjonuje.
Tak jest.
Tak i tutaj zdrowie temu towarzyszące, to zdrowie seksualne też inaczej wygląda.
Dokładnie. Tak jest, więc na przykład, kiedy mamy problemy z hormonami tarczycy, kiedy na przykład leczymy się na różnego typu zaburzenia depresyjne, stany lękowe, to jakby obszar seksualności jest jednym z pierwszych, który gdzieś ulega osłabieniu.
Mhm.
U mądrych lekarzy jest to też temat tak zwanej diagnozy, prawda?
Znaczy,
Rozmowy z pacjentem, jak wygląda życie seksualne, czy pan, pani aktywnie uprawia seks.
Tak jest. Dokładnie, bo pytanie, czy jesteśmy w związku, wcale nie znaczy, tak, i odpowiedź na nie wcale nie znaczy, że ta seksualność istnieje, bo są związki, w których na przykład nie ma bliskości fizycznej.
no ja rozumiem, ale ja tego w ogóle nie mogę zrozumieć do końca, dlatego że w związku małżeńskim musi być element w ogóle więzi fizycznej.
Bliskości,
A to wszystko zależy od tego, jak para jakby funkcjonuje, jakie są ich potrzeby. Bo są takie związki, w których ten aspekt właśnie miłości fizycznej jest absolutnie gdzieś na samym końcu, wręcz niepotrzebny. To jakby pytanie o normę partnerską.
Mhm. Okej.
na co się para umówiła?
Tak jest.
<laughs> Jaka jest umowa?
Tak.
Mariolu, jak podchodzić do rozmów na tematy seksu? Bo przytoczyłaś badania, w których mówi się o tym, że seks jest drugim tematem tabu w rozmowach między partnerami. Czyli jak podchodzić do rozmów o seksie, żeby nie urazić czy nie zawstydzić partnera.
To jest faktycznie bardzo wrażliwy temat, więc na pewno nie kiedy jesteśmy już w łóżku, kiedy ewentualnie nam się jakby pojawia ochota na zbliżenie.
Mhm.
Staramy się, zresztą też pan doktor tam wskazuje.
Tak, nie rozmawiać o problemie tuż po nieudanym czy niesatysfakcjonującym seksie. Lepiej odczekać, przygotować się do tej rozmowy i zacząć ją poza sypialnią.
Tak jest, więc przy jakiejś kawie, tak, spokojnie, będąc właśnie poza obszarem sypialni, powiedzieć, że wiesz, jakby na przykład brakuje mi naszej bliskości, tym bardziej, że pamiętam, jaki był żar wcześniej. Tak jakby wskazać też no jakby na tą ważną potrzebę. Poza tym też ważne jest, żeby pamiętać, że z czasem nasze ciało się zmienia, bo na przykład jest jedna, druga ciąża, ale też i chociażby kwestie związane już z wiekiem, z różnego typu jakby chorobami, które współistnieją. Więc to ciało przestaje być tak atrakcyjne, jak było na początku, więc ten aspekt fizyczny gdzieś tam odgrywa rolę. Ale to, co tak naprawdę nas jakby porywa, ekscytuje, to jest osobowość tej naszej partnerki czy partnera. Więc ważne jest, żeby na to spojrzeć, że to jest człowiek, który jest dla mnie ważny. Seks jest obdarowywaniem siebie, to jest czerpanie przyjemności. Jeżeli na przykład mamy dużo takich, bym powiedziała, codziennych obowiązków i pary na przykład nie mają czasu, to może warto po prostu sobie planować randki.
Mhm.
Niech one będą właśnie takim szczególnym czasem, szczególnym dniem, z celebracją, a może gdzieś wyjechać na romantyczną randkę.
Ale to co mówisz, Mariola, jest ciekawe, dlatego że rozumiem, że tu może nie chodzić o wygląd, tylko o jakieś inne rzeczy, które są tak jakby pod spodem bardziej.
Oj, bardzo ci, bardzo dziękuję ci za tą uwagę, ponieważ faktycznie, jeżeli my w ogóle nie rozmawiamy, jeżeli nasz partner, partnerka nas po prostu wkurza, bo coś zrobił, coś powiedział nieprzyjemnego, to narasta w nas jakiś rodzaj frustracji, złości i może się na przykład pojawić taka sytuacja, że brak seksu jest karą w związku albo jest takim reglamentowaniem, przepraszam, kupczeniem, że jak misiu ty będziesz taki, taki, tak, tudzież taka, to wtedy no, zapraszam do sypialni.
I to jest ten głębszy problem, który trzeba omówić.
Zdecydowanie.
Mhm.
Właśnie, ale to podstawą jest zawsze rozmowa. O co tak naprawdę chodzi?
Był taki dowcip kiedyś związany z generałową Zajączkową, która na rozprawie rozwodowej, tutaj Paweł od razu się ożywił, podała jako przyczynę rozwodu następującą argumentację.
Tak. Oczywiście, bo...
Wysoki sądzie, nudzić się za dnia nie ma sprawy, ale nudzić się nocą to przekracza moje możliwości. I moje pytanie jest związane właśnie z tym nudzeniem się w nocy i z niewyartykułowanymi potrzebami, fantazjami
Mhm.
Za dnia.
seksualnymi. Tak.
Mhm.
Za dnia.
Powiedz proszę, jak rozmawiać o swoich takich pragnieniach, oczekiwaniach, fantazjach, no bo żeby się też wyzwolić ze stereotypów nobliwej pani domu, czy statecznej małżonki, czy, że
Oczekiwaniach.
Mhm.
tak powiem, szanowanego lekarza. Jak uwolnić w sobie ten smak na seks i rozmowę na ten temat?
Mhm. Umówmy się, że ta noc to jest symboliczna, ponieważ seksualność naprawdę są takie pary, które bardzo lubią seks, na przykład poranny, bo wtedy po nocy jest odpowiednie stężenie testosteronu i jakby te możliwości są inne.
Mhm.
Niektóre mają fantazję w trakcie, bym powiedziała, przerwy lunchowej, tudzież popołudnia. To jest jedno. Natomiast ważne jest, żeby właśnie dzielić się tymi fantazjami i mówić właśnie, kochanie, na przykład miałabym ochotę, albo co byś powiedział, czy powiedziała na taką sytuację. Tym bardziej, że jakby badania też wskazują, że jeśli chodzi o kobiecą seksualność, my jesteśmy bardziej tak zwane responsywne. Jakby odpowiadamy, reagujemy na sygnał z drugiej strony. Czyli nas ekscytuje, podnieca widok, tak, jakby naszego partnera czy partnerki, że jakby że działamy na niego czy na nią.
Mhm.
Więc to jest jakby bardzo ważne. Ale mówię, to, że mamy fantazję, wcale nie znaczy, że te fantazje chcemy spełniać, bo możemy rozmawiać, natomiast niekoniecznie chcieć je zrealizować. W ogóle sama rozmowa jest już ekscytacją. To chociażby wysłanie jakiegoś zaczepnego SMS-a, tym bardziej, że wiele par ma swój konkretny język miłości, konkretne zwroty, których się używa. Więc ważne jest, żeby też sobie przypomnieć, co takiego było, jak na początku.
Mhm. Wrócić do tego innego etapu wniosku.
Tak, jakby zobaczyć, jak pięknie powiedziałeś o zasadach BHP, PPOŚ i tak dalej, to faktycznie tak trochę jest. Przypominajmy sobie, jak było wcześniej, co nas ekscytowało, jakie właśnie były te początki z seksem.
W artykule osoba prowadząca rozmowę z panem profesorem mówiła, że na początku znajomości jesteśmy bardziej odważni, ponieważ nie wiemy, co z tego związku wyniknie. A potem obserwuje się tak zwane wejście w swoje buty, w pewne stereotypy, które zubażają życie seksualne.
Nic nie ryzykujemy.
Mhm.
Jak się temu nie dać?
To jest tak, początek związku faktycznie mamy wysokie endorfiny. One działają w taki sposób, że gdyby zrobić badania porównawcze osoby z zaburzeniami psychicznymi i osoby zakochanej, to faktycznie jakby podobne są objawy.
No.
Bo tak to działa, że my mamy dać się porwać, więc mamy tą ekscytację, endorfiny nas podkręcają. Kiedy pojawia się aktywność seksualna, regularna, to do tego dochodzą jeszcze oksytocyny, czyli poczucie bliskości, właśnie tej przyjemności i my chcemy się stabilizować przy tym kimś. Tak właśnie działa ewolucja, działa nasza biologia. Jak się nie dać tej rutynie, to przede wszystkim jakby pozwalać sobie na tą czułość, na dotyk. Niejednokrotnie jakby pewne mity funkcjonują, że w seksie zawsze musi być orgazm, że kobieta tylko na to czeka. Tak naprawdę jakby główną potrzebą kobiecą to jest potrzeba bliskości i przyjemności. A cudownie, kiedy dojdzie...
No śmiem twierdzić, że mężczyzn też tak.
<laughs> Tak jest. W każdym razie ważne jest, żeby sobie pozwalać na tą czułość, bliskość, dotyk, różne takie sygnały, zaczepki gdzieś w tej przestrzeni domu, a niekoniecznie też domu.
Ale czy to, co pyta Madzia, nie jest związane też z tym, że my z czasem boimy się o pewnych rzeczach rozmawiać, dlatego że, a nie boimy się na początku związku, bo się boimy, że przez to ten związek stracimy, że to będzie jakiś temat, który może spowodować tak dużą różnicę zdań, że no, nie spotka to się ze zrozumieniem, z takim wyjściem naprzeciw w ogóle tam wzajemnym oczekiwaniom i wyjaśnieniu różnych rzeczy, tylko właśnie temu, że no, dość prosto jest teraz rozwiązać różne instytucje, nawet prawnie związane mocno aktem ślubu. Czy to nie ma tutaj tego stresu też gdzieś tam w tle tego?
Myślę, że jest coś takiego, że boimy się odrzucenia właśnie, że jeżeli powiemy o czymś, co jest dla nas ważne, zostaniemy ocenieni. A jakby w naszą kulturę głęboko wpisany jest lęk i wstyd. Wstyd właśnie o pewnych tematach się nie rozmawia. Tak, nie rozmawia się o pieniądzach, nie należy pytać o wiek, a już tematy związane z seksualnością, w ogóle używanie języka, tak, nazywanie konkretnych aktywności, aktu płciowego jest dla nas kłopotem. Więc tutaj też słuszna uwaga, Pawle, że może tak być, że my nie chcemy rozmawiać, mówić o swoich potrzebach, bo może się okazać, że ktoś nas nie zrozumie.
Mhm.
A jak poradzić sobie z takim powodem wygasania iskry, jeżeli partnerzy nie mają ochoty na seks w tym samym czasie?
Bo często tak jest, że panowie są aktywni, tak, seksualnie ze względu na testosteron rano, a kobiety potrzebują tego dnia na zbudowanie nastroju, nie wiem, tej bliskości po to, żeby mieć seks, bliskość później.
Mhm. Mhm.
I co ty tutaj radzisz? Jak o tym rozmawiać?
Oczywiście ja zawsze radzę, żeby rozmawiać wprost, czyli żeby powiedzieć: kochanie, no to jeśli nie rano, to kiedy byłoby dla ciebie przyjemnie? Kiedy miałabyś ochotę?
Też rozmawiać trzeba.
Pewnie, to jest jakby zawsze, rozmowa jest podstawą. Inaczej jak ustalimy nasze wspólne, tak, wspólne stanowisko, tak trochę biznesowo?
Znaczy w ogóle to jest tak, znaczy, no to jest jakby, wtrącam się tutaj, ale przecież w związku trzeba nie tylko o takich rzeczach rozmawiać, tylko przecież ustalamy urlopy, ustalamy też organizację dnia pod kątem zajmowania się dziećmi, ustalamy jakoś tam wybór pracy takiej, żeby to było skoordynowane z innymi rzeczami, weekendy ustalamy, no to też w ogóle trochę jest jakby, sami sztuczny problem tworzymy, wyłączając życie seksualne z czegoś, co też powinniśmy ustalać.
Mhm. Omijając, tak naprawdę jeszcze jest jedna ważna kwestia, że seksu my się uczymy. Tej bliskości i w nowych relacjach, w nowych związkach jakby zaczynamy często od początku, bo właśnie jest kwestia pewnego rodzaju preferencji i wrażliwości konkretnych sfer intymnych i właśnie tego obszaru fantazjowania. Więc jeżeli nie rozmawiamy, to jak my mamy doprowadzić do sytuacji, w której mamy przyjemność seksu? To, że ktoś jakby jest już po inicjacji, powiedzmy ileś lat ma aktywnego życia, zmienia partnera, zmienia partnerkę, wcale nie znaczy, że to, co sprawdzało się w tamtej relacji, będzie się sprawdzało w następnej.
No właśnie.
A co zrobić w takiej sytuacji, jeżeli partner, partnerka wyśmiewa chęć rozmowy na ten temat, wyszydza albo bagatelizuje?
W artykule jest taka nawet nawiązanie do tego. Tekstami każdemu się zdarza, mój były też miał ten problem.
Tak, ale to jest w sytuacji już tak zwanej niemocy, ale ja pytam o to, jeżeli ja chcę, jestem stroną czynną, chcę porozmawiać o tym, jak zmienić, jak ktoś mówi, daj spokój, mamy ważniejsze sprawy na głowie, kredyt, czy posprzątałeś w
Mhm. Mhm.
Tak, garaż, czy samochód umyłeś?
lodówce, albo piwnica nadal
Mhm.
Samochód umyłeś.
nieuprzątnięta.
Ważne jest, żeby powiedzieć, co czuję i dlaczego jest to dla mnie ważne. Tak? Że mam swoje potrzeby. Kochanie, rozumiem, że to dla ciebie może być temat niezręczny, temat <clears throat> trudny, ale zależy mi na tym, żebyśmy porozmawiali, tak, żebyśmy spróbowali jakieś porozumienie wypracować. Seksualność jest kawałkiem życia zdrowia psychicznego, więc jeżeli jej nie ma, doprowadzamy do frustracji. I to właśnie między innymi zdarzają się takie sytuacje, w których brak tej sfery seksualnej powoduje rozpad małżeństw, rozpad związków. Więc też ważne jest, żeby na ten jakby aspekt popatrzeć.
Czy wspólne oglądanie erotyki, czytanie literatury erotycznej lub takie eksperymentowanie to dobry pomysł, czy raczej ryzyko?
Ważne jest, żeby też dobrać odpowiednie treści, bo może się okazać, że jeżeli zaczynamy od filmów pornograficznych, umówmy się, to może być tak zwany hardcore dla osób, które są szczególnie wrażliwe, gdzieś ten temat seksualności jest tematem tabu. Ale możemy zacząć od jakichś na przykład komedii romantycznych, a potem idźmy w kierunku takich delikatnych, bym powiedziała, seksualnych tematów. Też jakby sporo jest filmów, które gdzieś pokazują, a i owszem, jest te 50 twarzy Greya i 365, które już troszeczkę są, powiedzmy, bym powiedziała, pikantniejsze. Ale tak, jakby poprzez oglądanie wspólne możemy w sposób bezpieczny nawiązywać. Możemy powiedzieć, o, a to fajne, tak, to mi się podoba. To też buduje taką bliskość i pokazuje, że jakby zaczynamy sprawdzać swoje preferencje, zaczynamy się lepiej rozumieć.
A co sądzisz o kartach erotycznych? W artykule wspomniane jest to jako taki wyzwalacz tej namiętności.
Co to są w ogóle co to są karty erotyczne? Ale że gramy w karty?
No zaraz dopytamy.
<laughs> Tak, że właśnie jakby proponujemy konkurs. To kiedyś była taka gra Flirt i on właśnie jest podobnym, że tutaj mamy propozycję właśnie, na co byśmy mieli ochotę, tak, możemy zagrać, ale są też kości, które na przykład pokazują pozycje seksualne, tak, które można by było zastosować.
Aha.
Jakby takich obszarów jest sporo, gdzie możemy poeksperymentować.
Mariolu, wiem, że na co dzień pracujesz z dojrzałą młodzieżą, z silversami i pracujesz także, organizujesz warsztaty, szkolenia na temat seksualności. Powiedz coś na ten temat. Czy seks skończy się po 50-ce?
To jest tak, że często ten dobry seks tak naprawdę zaczyna się po 50. I jakby obalmy ten pierwszy mit. Ponieważ jakby w pewnym momencie wchodzimy w fazę, kiedy już nie mamy tych takich, bym powiedziała, codziennych zmagań, trudności i tak dalej.
Mniej obowiązków mamy.
Też mamy tak i mamy jakby świadomość i upływającego czasu, ale też nabieramy odwagi. Więc jakby uwielbiam prowadzić warsztaty, spotkania z tak zwanymi silversami, gdzie padają pytania dotyczące jakby lubrykantów, jakiego typu środki powinny być używane, żeby na przykład zmniejszyć chociażby suchość pochwy, która już się pojawia w momencie wejścia w fazę menopauzy. Ale jakie na przykład pozycje. To, co też jest bardzo ważne, jakby odwołuje się do tego, jak aspekt seksualny, tak jakby seksualna aktywność sygnalizuje kondycję. Tak, czyli też jakby stan zdrowia, czy to cukrzycę, czy też tak, problemy z tarczycą. Rozmawiamy o tej aktywności, ale też na przykład w aspekcie profilaktyki. To, co jest ciekawe, w ostatnich latach znacząco wzrosła liczba nosicieli HIV i AIDS. I w jakiej grupie wiekowej? Ano w grupie silversów. Ponieważ jakby myślimy sobie, że skoro już tak menopauza czy po menopauzie, to jakby nie ma tej szansy na zajście w ciążę, więc hulaj dusza piekła nie ma. Ano zapominamy o kwestii właśnie tej tak związanej z chorobami zdrowotnej.
Zdrowotnej.
W związku z tym też często przypominam o chociażby prezerwatywie.
Proszę bardzo. Tak, i jakby chyba została Madziu wskrzeszona tutaj iskra.
Ale wskrzeszona iskra. Mariola, ponieważ kończymy już naszą rozmowę, tak na koniec, jeżeli zechciałabyś podsumować w 3 punktach, co ważnego jest właśnie dla tego wzniecania iskry w alkowie, takie top 3.
Mhm.
Top 3. Przede wszystkim czułość i szacunek, czyli rozmowa tak, no, z delikatnością na temat różnego typu trudności, ale też i właśnie fantazji, że na co byśmy mieli ochotę. To, że aktywność seksualna to jest przedłużenie naszej witalności i naszego zdrowia. I to jest jeden z piękniejszych darów, który możemy sobie wzajemnie przekazywać. Więc dbajmy o naszą seksualność. Pamiętajmy, że to jest ta energia, która powoduje, że nam bardziej będzie się chciało żyć i czerpać przyjemność z życia.
I tak jak sport to zdrowie, to pamiętajmy, że seks to zdrowie i to język miłości.
I więcej o tym można przeczytać w Wysokich Obcasach Ekstra. Mamy tam specjalny tekst, który pokazujemy Państwu w ogóle też sposób na to, żeby można było dotrzeć do, jak dotrzeć łatwo do czasopisma, a i tego materiału, który spośród innych ciekawych tematów traktuje o sprawie, o której żeśmy długo z Mariolą Pietroń-Ratyńską rozmawiali. Bardzo dziękujemy.
A na ekranie pokazany jest kod QR, który wystarczy na telefonie ściągnąć i można zakupić w ten sposób
Dziękuję.
Wersję elektroniczną.
wersję elektroniczną, a wersja papierowa dostępna jest we wszystkich, to mi się zawsze podoba to określenie, dobrych punktach sprzedaży prasy. Mariolu, dziękujemy Ci za rozmowę. Chciałoby się więcej i liczymy na to, że Twoje wizyty w Silver TV będą przekraczaniem tego tabu w rozmowach właśnie o seksie.
A ja bardzo dziękuję, jestem zaszczycona, tym bardziej, że uwielbiam wysokie obcasy i serdecznie pana doktora Roberta Kowalczyka pozdrawiam.
Pozdrawiamy również.
Do zobaczenia.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.